Witam na kanale Od Amatora do Profesjonalisty i tak naprawdę chciałbym zapowiedzieć start drugiego kanału YouTube mojego. Nazwę go Od Amatora do Profesjonalisty po godzinach. Niekiedy mieszam treści takie bardziej rodzinne, bardziej czy to moje dzieci, czy koty na głównym kanale, powiedzmy, Od Amatora do Profesjonalisty chciałbym zostawić jako główny kanał. Ale z racji doświadczenia w innym temacie chciałbym też zacząć trochę opowiadać o tym, jak na przykład były początki, co mnie zmusiło tak naprawdę do majsterkowania. Nigdy nie miało być to moim celem. Znaczy, w sensie, wiecie, nie sądziłem, że się odnajdę w takich pracach, że wiecie, ani wykształcenie, ani nic takiego nie wskazywało na to, ani mieszkanie w bloku tego nie ułatwia. Zawsze to jest taka różnica zdań, że jak można nie umieć czegoś obsługiwać. To jest takie coś, co nie zrozumieją tego osoby mieszkające w domkach i tutaj zawsze będzie taki, inaczej mieszka się w domkach, inaczej mieszka się w blokach, tak? Więc tutaj <laughs> te takie różnice w mieszkaniu, nie? W miejscu z tym, jakie daje wam możliwości mieszkanie w bloku, jakie możliwości daje wam mieszkanie w domku. Niekiedy na to nie zwracamy uwagi, tak? Inaczej się buduje czasem życie, przyszłość jako dziecko, mieszkając w bloku, a inaczej w domku, tak? I tu dlatego ja też nagle, wiecie, 30 lat mieszkania w bloku, a tu nagle dostaję stary dom w spadku, nie? I się zaczyna robić problem, <laughs> ale o tym opowiem właśnie na kanale Od Amatora do Profesjonalisty po godzinach, żeby tutaj też tak za dużo w głównym kanale takich treści się nie pojawiało. Oczywiście będą się pojawiać projekty, narzędzia i gdzieś zawsze będę o tym wspominał, ale tak to na tym drugim kanale, czyli Od Amatora do Profesjonalisty po godzinach, będę chciał co nieco poopowiadać, bardziej taki, dzisiaj to modne, z tego co się dowiedziałem, <laughs> zdobyłem doświadczenie. Dzisiaj jest modne prowadzenie drugiego kanału takiego właśnie, gdzie można więcej sobie pogadać i też co nieco wytłumaczyć. Więc mam bogate doświadczenie w innym temacie i ułatwia mi majsterkowanie, ale o tym też opowiem po prostu na kanale Od amatora do profesjonalisty. Więc oczywiście po godzinach, więc oczywiście zachęcam, jeżeli kogoś interesują takie treści i chciałby bardziej się dowiedzieć co i jak, jak to u mnie się zaczęło, jak to było, bo naprawdę pokonałem bardzo długą drogę do tego, żeby mieć ten poziom jak dzisiaj. Przypominam, że sama nazwa kanału jest Od amatora do profesjonalisty. Ja jeszcze nie uważam się za profesjonalistę, tak jak komuś odpisałem na komentarz, ktoś mi napisał, że on dopiero się, on jest amatorem, ale ma nadzieję, że za niedługo będzie profesjonalistą. Ja mu odpisałem, no, ja też. <laughs> Więc wiecie, nie, mam dystans do siebie, mam dystans do tego, co robię i możecie mi nie wierzyć, ale nie chodzi o to, że mój kanał zrobi z was profesjonalistów. Jest to zarazem też moje, tak jakby tutaj pole do kroków. Ja chcę wam pokazać, jak ja się uczę w trakcie. Od początku strona na Facebooku na przykład miała być czymś takim i teraz realizuję tą politykę moją, kanał YouTube, czyli jak od zera stawia się ciężko kroki. Oczywiście ja już mam kilka lat za sobą, doświadczenie, kilka grup narzędziowych, inne doświadczenie z innych tematów, które mi ułatwia. Wbrew pozorom nie ma miejsca pracy, nie ma doświadczenia, które by wam czegoś nie dawało w życiu. Zawsze każde, nawet prozaicznie najgłupsza praca, która powiedzmy czujecie się, że nie macie rozwoju, ale zawsze wam coś da. Zawsze wam da wam jakieś doświadczenie. Z perspektywy czasu potem to zobaczycie. Okej, ale więcej powiedzmy omówię przynajmniej jak to u mnie, jak to moje zdanie, z mojej perspektywy, jak to wszystko się zaczęło. No, oczywiście opowiem na kanale Od amatora do profesjonalisty po godzinach, więc zachęcam do subskrypcji mojego drugiego kanału, który startuje w sumie od teraz.